Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć widoczny wzór odblokowywania telefonu w telefonie POCO M7 Pro. Na początku przechodzimy do ustawień i zjeżdżamy w dół do zakładki odciski palców, dane twarzy i blokada ekranu. Wybieramy opcję blokada ekranu, zatwierdzamy hasłem do telefonu i jeżeli mamy wybraną opcję wzór tutaj na górze, będziemy mogli włączyć sobie opcję widocznego wzoru, czyli jeżeli wyłączymy nasz telefon i włączymy go ponownie, jeżeli będziemy wpisywać nasz wzór, będziemy go widzieć. Jeżeli ta opcja jest wyłączona, jeżeli wpisujemy hasło, nie jest ono widoczne. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!